Kwestia zbudowania poczucia stabilności przez pracodawców w kontekście tego, że mamy do czynienia z bardzo dynamicznymi zmianami na rynku pracy, poszukiwaniem pewnej elastyczności, myślę, że w głównej mierze będzie dotyczyła faktu samopoczucia osób współpracujących pracowników. I to jest kwestia takiej kultury organizacji pracy, wprowadzenia takich rozwiązań, które będą dały poczucie pracownikom, że to jest właściwe miejsce dla nich do pracy, żeby pracownicy się dobrze czuli w tym miejscu pracy. Kwestia stabilności, czy to będzie umowa o pracę na czas określony, nieokreślony, czy też będą w pewnych przypadkach umowy cywilnoprawne, myślę, że nie ma aż takiego znaczenia dzisiaj, jak właśnie samopoczucie, poczucie pracowników, nie chcę powiedzieć związania z daną firmą, ale odnalezienia się w tej firmie. Czyli po pierwsze kwestia na pewno wynagrodzenia, zawsze ma kluczowe znaczenie, ale też kwestia możliwości rozwoju w danej firmie, kwestia kultury współpracy z przełożonymi i innymi współpracownikami, e, poczucia też takich momentów, że nawet jeżeli jest pewne mm, zmniejszone zapotrzebowanie na rozwiązania, usługi sprzedawane przez daną firmę, to jednakże, że firma utrzymuje ten zespół i przez te okresy trudniejszych ekonomicznie przechodzi właśnie z utrzymaniem poziomu zatrudnienia czy dotychczasowych pracowników. I myślę, że na tym będzie polegała ta stabilność po stronie firm. Natomiast stabilność zatrudnienia w sensie bardziej szerokim poza daną firmą na rynku pracy, moim zdaniem wracamy trochę do tej idei flexicurity, czyli kwestii tego, że niestabilność w odniesieniu do danego stanowiska pracy, ale w ogóle stabilność w rozumieniu takim, że mamy poczucie, że kończąc zatrudnienie w jednym miejscu, jesteśmy w stanie szybko znaleźć zatrudnienie w innej firmie, w innym podmiocie. Przy tak dynamicznie zmieniającym się rynku pracy myślę, że to będzie miało kluczowe znaczenie, mając na uwadze te wyzwania, przed którymi stoimy na rynku pracy, czyli głównie myślę tak naprawdę znowu o kwestiach demograficznych, ewolucji technologicznej. Po pierwsze, firmy powinny uwzględnić fakt umiejętności i kompetencji swoich pracowników, czy też nawet osób poszukujących pracy. I myślę, że taką kluczową odpowiedzią na te wyzwania jest fakt, żebyśmy my jako społeczeństwo nauczyli się podnosić systematycznie kompetencje i kwalifikacje. Odchodzimy od modelu, w którym wchodzimy na rynek pracy i przez całe życie, wybierając sobie jakąś wąską specjalizację, istotną zapewne, pozostajemy w tej wąskiej specjalizacji przez całą naszą ścieżkę życia zawodowego. Rynek pracy będzie na tyle dynamiczny, że będziemy musieli dostosowywać i często być może zmieniać w jakimś stopniu nasze umiejętności, kwalifikacje. Zawód, którym się obecnie zajmujemy, za pięć lat może być zupełnie diametralnie inaczej wykonywany, a może być zastąpiony po prostu innym, innym zawodem na rynku pracy. I firmy powinny ten fakt uwzględnić oraz wspierać swoich pracowników w tym procesie podnoszenia kompetencji i kwalifikacji. To jest główne wyzwanie, jakie ja w tej chwili bym obserwował, ponieważ my jako społeczeństwo nie mamy tej umiejętności albo nie jesteśmy tak bardzo zainteresowani tym elementem podnoszenia kompetencji, kwalifikacji, uzupełniania kwalifikacji. I to myślę, że to jest takie główne wyzwanie, które czeka przed nami i to jest też chyba podstawowa potrzeba z punktu widzenia ewolucji technologicznej, przed którą stoimy.